Szpasownie przi karnewalu. Idzie sam spōminać takŏ powiadaczka. Kaj dobrŏ biesiada, tam i ludzi grōmada. Zawdy, kaj byli szykowne, gryfne biesiady, tam ludzie walili hurmōm. Te ichnie biesiady abo moderniejsze terŏzki bale. Możno to sam mi za tela niy klapuje, ale spōmnioł mi sie jedyn nasz poeta, kerego terŏzki mało fto miarkuje, Cyprian Kamil Norwid, kery tak kejsik pisoł gryfnie ô balu. Początki tego, co dziś balem się nazywa, różne są, w czym bogactwo i smak się odkrywa, lecz wszystkich balów środek zawsze jest ten samy, a koniec jak komedii, tragedii lub dramy. Jeśli komedii, koniec jest na samym końcu, jeśli dramy, to koniec jest o rannym słońcu, jeśli tragedii, wtedy koniec w środku bywa. Kożdy z nŏs, no, kożdy normalny chop, żŏdyn tam ze tych paradōw rōwności, bŏczy wszyjske jego balangi, bigle i fajery. Bale, prŏwda? Skuli tego, co mōmy jeszcze przed sia tyn karnewal, bydzie szło to jeszcze spōminać a spōminać. Terŏzki ino taki jeszcze wic. Szykownŏ zabawa sylwestrowŏ. Dwie kamratki trefili sie na drugi dziyń i jedna gŏdŏ do drugij: A wiysz ty, miarkujesz, co wczoraj tak kole pōłnocki, już po tym szaumwajnie, Bercik ci mie prawi, iże jŏ je ôsmy cud świata. Niy gŏdej, Erna, tak ci pedzioł? A co ty mu na to? A jŏ mu na to, coby sie pierōnym dŏwoł pozōr, bo kej jŏ go ci drapna, kej jŏ go kajsik fasna ze tymi przodziejszymi siedmiōma cudami, to dziepiyro ôbejrzi, kaj kiszka kwaśnŏ rośnie. No ale niy zawdy tak je. Jedyn mōj kamrat Józel powadziōł sie na zabawie ze swojōm starōm, bo ta ci mu niy dała pokōj skuli tego, co za tela słepie, tańcuje ze inkszymi babami. Józla tak ci to dopŏlōło, iże se pedzioł, co sie do swojij babeczki bez trzi tydnie niy ôdezwie. Śleciało tak jakosik ze 10 dni i jego starŏ niy strzimała. Poszła do kamratki ze stoku niżyj i coby ôna jōm hilfa i przeprziła Józla, coby sie już yntlich do nij ôdezwoł. Kamratka prziszła, tak kukŏ bele kaj, chop niy gŏdŏ nic i ôrŏz rzekła ci do staryj ôd Józla: Wiysz, Hejdla, kej twojigo chopa niy ma w dōma, bo go niy słysza, to szluknymy sie po jednym achtliku. Nalej tyj gorzołecki, ftorŏ styrcy tam we szrancku, kaj twōj chop zawdy skukŏ tyn swōj taszengeld, kery sie zawdy po geltaku uchlastnie. Józel tego już niy strzimoł i wyrcy: Ino niy ta gorzołecka, ino niy ta ze szrancka dlŏ tyj staryj krapyki. I tak sie już musioł dalszyj ôdzywać, bo pierōn strzelōł jego ôbiecki. I jeszcze na ôstatek jedyn fal, ftory może sie przi karnawale tyż przitrefić. Jedyn nasz samtyjszy fric wrŏcŏ do chałpy, festelnie naprany, kajsik wele sztwŏrtyj na rozwidnioku.
Antryju, jego babeczka, festelnie ôzgzukanŏ, podrazuje mu pod kichol weker, zygarek i wrzeszczy: „Ty giździe, ty ôchyntolu stopierōński, widzisz, wiela je? Sztwŏrtŏ ô szaroku!” Chop sie tak ino deczko skrziwiōł i wymrōncoł: „Moja ty roztōmiyło, ty mie pokazujesz zygarek, a moja mamulka to fatrowi pokazowała zawdy kalyndŏrz”. Ojgyn z Pniokōw.